Z wielką determinacją stosujemy diety i ćwiczymy do upadłego. Tworzymy grupy wsparcia dla osób chcących stracić na wadze. A jednak co druga osoba w krajach Zachodu ma nadwagę.
Nie każdy musi ćwiczyć 3 godziny dziennie, ale Sharon potrzebuje tego, żeby utrzymać wagę.
W wieku 11 lat ważyłam już 82 kg, w wieku 14 lat ważyłam już 120 kg.
Boję się, że nikomu się nie spodobam, bo jestem za gruba.
Po schudnięciu hormon głodu zwiększył jej zapotrzebowanie energetyczne o 300 kalorii dziennie powyżej normy. Biologia nie poddaje się i chce przywrócić nas do poprzedniej wagi.
Pan profesor nigdy nie obarczał mnie odpowiedzialnością za to, że ja robię coś źle, że za dużo jem, tak, że za mało się ruszam. Po prostu jest to wynik choroby.
Apetyt jest kontrolowany przez hormony w naszej krwi. Wysyłają sygnały z jelit, tkanki tłuszczowej i trzustki do podwzgórza w mózgu i kontrolują nasz głód.
Zdecydowały te pogarszające się wyniki badań, no i słowa lekarza, że w sytuacji, w której się znalazłem, większym ryzykiem jest niezrobienie operacji niż jej zrobienie.
Jeśli chciałem, żeby moja dwuletnia córeczka miała tatusia, musiałem wprowadzić drastyczne zmiany.
Po raz pierwszy zostanie zarejestrowana interakcja pomiędzy mózgiem a tłuszczem brunatnym. Jeśli pewnego dnia uda się znaleźć pigułkę na otyłość, zagryzę zęby i poświęcę się.
Dzisiaj jest 11. dzień po operacji. Są rewelacyjne wyniki.
Chwila prawdy. Mierzymy się. 101, bardzo dobrze.
Pięknie spada tkanka tłuszczowa. Waga 11 kilo jest mniej. To jest ogromny pacjenta sukces.